Drodzy mieszkańcy, nazywam się Katarzyna Szkirpan. Od pięciu lat jestem sołtyską Kiełczowa. Kocham to miejsce. Obserwuję, jak się dynamicznie rozwija. Przyciąga kolejne rodziny, nowe biznesy. Jako sołtyska codziennie staram się Was wspierać. Wiem, że problemów jest mnóstwo. Musimy przyspieszyć budowę dróg i kanalizacji sanitarnej. Musimy zadbać o retencję i meliorację, bo bez tego żadna piękna nawierzchnia nas nie uszczęśliwi. Potrzebujemy nowej szkoły i miejsca do spotkań dla mieszkańców. Chcę zmienić dotychczasowe nastawienie, że szybki rozwój to problem. Wprost przeciwnie, to olbrzymi potencjał. Każdy z nas wprowadzający się do Kiełczowa to wartość dodana w postaci wykształcenia, zainteresowań, pogody ducha. To wartość dodana w postaci nowych biznesów, które przekładają się na konkretne wpływy do budżetu gminy. Sama jestem przedsiębiorcą i wiem o tym doskonale. Mam mnóstwo energii i wiele pomysłów. Chcę walczyć o budowę nowej szkoły i większej przestrzeni żłobkowo-przedszkolnej, bo na to po prostu zasługujemy. Chcę też doprowadzić do budowy miejsca dla mieszkańców z prawdziwego zdarzenia. To potrwa, ale już dziś możemy wykorzystać to, co mamy. Dobrym przykładem jest budynek ZUKu. Można go z powodzeniem przeznaczyć na cele społeczne oraz na jego terenie zorganizować targowisko z produktami lokalnymi. Postanowiłam ubiegać się o mandat radnej gminy Długołęka, bo chcę mieć większy wpływ na to, jak będzie wyglądać nasza przyszłość, o której zdecydujemy już siódmego kwietnia. I siódmego kwietnia proszę o Wasz głos.